Hej, oto ZAJEGRANIE i świetnie, że jesteście z nami, bo dzisiaj przygotowaliśmy dla Was przegląd gier, które powinny, przynajmniej według nas, zostać jak najszybciej zekranizowane. Kto wie, może któryś z tych tytułów już czeka w kolejce gdzieś u hollywoodzkich decydentów. Dishonored, czyli hit ostatnich lat, na kontynuację którego czekamy z niecierpliwością. W świecie opanowanym przez plagę szczurów, Corvo, bodyguard władczyni Imperium Wysp, zostaje wrobiony w jej morderstwo i szuka zemsty, aby oczyścić swe imię. Corvo jest wspierany przez lojalistów oraz tajemniczą istotę zwaną Odmieńcem, która daje bohaterowi magiczne moce. Klimat steampunk, magia, industrial, efekty najpewniej wywindowałyby produkcję na jedną z najdroższych, ale cudownie byłoby zobaczyć świat Dishonored na wielkim ekranie. Nasza propozycja na rolę główną? Henry Cavill. Far Cry trzy posiada fabułę, którą banalnie da się przełożyć na wakacyjnego blockbustera. Grupka przyjaciół spędza wakacje na egzotycznych wyspach w wyniku niefortunnych, ale jakże przewidywalnych wydarzeń. Dostają się na teren kontrolowany przez okrutnego watażkę. Bohater samotnie staje do walki o życie i wolność swoich przyjaciół. Do tego wszystkiego jest najzwyczajniejszym nubem, który nie umie nawet strzelać. Nasza propozycja na rolę główną: Jude Law. Mass Effect to tytuł, który każdy szanujący się fan R P G znać musi. Artefakty obcej cywilizacji na Marsie pozwalają w ciągu kilku dziesięcioleci tak rozwinąć technologię, że rasa ludzka może podróżować między galaktykami. Głównie za sprawą tajemniczego efektu masy. Czy byłaby z tego space opera godna największych hitów science fiction? Potencjał jest. Mnóstwo obcych ras, wielki kosmiczny eurokołchoz. Mamy też klasykę, bohater ratujący świat nie w pojedynkę, ale z dzielną multikulturową kompanią. Nasz wybór na rolę główną to Dominic Parker. Fallout, choć sam świat jest inspirowany przeróżnymi filmami i książkami, twórcy stworzyli swój własny unikalny styl, który świetnie sprawdziłby się na ekranie. Przynajmniej pod względem wizualnym. Filmów post-apo mamy niewiele na rynku, a już na pewno żadnego rozbudowanego na taką skalę. Kto by nie chciał zobaczyć użycia w akcji Power Armora czy zabawy z Vault Boyem, nasz typ na rolę główną to Gary Oldman. Dragon Age, zarówno fabuła pierwszej części, jak i Inkwizycji pozwoliłaby na zbudowanie bogatego świata na przynajmniej trzy filmy. Epicka przygoda, barwny świat pełen magii, demonów, chaosu, herosów w lśniących zbrojach i konfliktów międzyrasowych. Drużyna wypakowana potężnymi itemami, romanse i zdrady. A jeżeli nie film, to może serial. Naszym typem na głównego herosa jest Ray Stevenson. Seria BioShock jest jedną z najoryginalniejszych gier, w jakie przyjdzie Wam zagrać. Niesamowity świat zachwycający nie tylko wizualnym designem, ale i dbałością o detale. Scenografowie mieliby ręce pełne roboty. Namiastkę tego świata mogliśmy oglądać w mieście zaginionych dzieci z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Ron Perlman może nie sprawdziłby się w roli głównej, przynajmniej nie w ekranizacji BioShock Infinite. Naszym typem samotnego odkrywcy miasta jest Ewan McGregor.
Na koniec oczywiście coś, na co wszyscy czekają i co za jakiś czas może stać się faktem. Wiedźmin. Proza Sapkowskiego znalazła swoje drugie życie w cyfrowym świecie gier, sprawiając, że przygody Białego Wilka znają czytelnicy i gracze na całym świecie. Puśćmy w niepamięć nasze rodzime próby ekranizacji tego dzieła. Nie ma sensu wspominać tego strasznego potworka. W sieci znajdziecie petycję mającą na celu nakłonić kierownictwo H B O, by wzięło pod uwagę ekranizację naszego poczciwego Geralta. Myślę, że Gra o Tron miałaby mocną konkurencję. Według nas najlepszym odtwórcą Białego Wilka byłby oczywiście Michał Żebrowski. Nie no, żart. Ekipa stawia na Madsa Mikkelsena, ale ja jestem nadal za Michałem Żebrowskim. Dajcie znać w komentarzach, jakie według Was gry powinny zawitać na srebrnym ekranie i kto powinien grać w nich pierwsze skrzypce. Dzięki za oglądanie, zostawcie suba na kanale, by nie ominąć kolejnego odcinka. Widzimy się już niebawem. A, i dajcie lajka. No, na razie.